Eee, siema, z tej strony Keller, a dzisiaj nagrywamy odcinek z Brawl Stars. Dzisiaj ze mną jest Kuba, niestety nie gadamy z nim, ale on się przywita. A, wyszedł! Wyszedł. Co za skamer. A, dobra. Dobra, niech się przywita. Dobra, nie, nie, nie. Czemu ja podgłaśniam grę? Nie chcę. Dobra, i zagramy sobie rundę. Niech weźmie B, bo ja już nagrywałem odcinek z nim, ale były problemy techniczne. Mam nadzieję, że będzie już dobrze. No, zagramy sobie pięć rundek. Myślę, że będzie to yy, dobry wynik jakby. I mogę wam też zrobić odcinek, jak zrobić autoklikera. A i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję już na początek. A dobra. Kuba zginął. Dobra, zniszczę ten skrzynki. Jeśli jesteś w tle, to znaczy, że moja lekcja. Nie. Co ty bierz, bierz. O kurde, o kurde. Dobra, nice. Uważaj. Kurde. O, o kurde, o kurde, o kurde. Dobra, ja stąd uciekam. Ja wolę uciec. Ja wolę uciec. Proszę mnie zostawić. Dobra. Żyjemy. Na razie jest dobrze. Chwila. <laughs> Muszę coś napisać. Dobra. Musiałem coś zrobić. O kurde. Ale Kuba dostał. On ma mnie na trzy hity. To jest problem. No nie, najgorzej. Ała.
Dobra. No ja bym podjechał bardziej dół, no. Ale nie mam chyba wyjścia. Problemy techniczne z panią. Bo chcę, żeby włączył mikrofon, ale muszę się ukryć. <laughs> Dobra, gramy. Religię możecie napisać, co macie teraz. Albo o której oglądacie, bo jeśli nic nie macie, to piszcie, co robicie. Kurde, nie dostał. Dobra, uciekam, uciekam. Nie, nie chcę, nie chcę, żeby mi zadał obrażeń. O kurde. Nie no. <laughs> Nie, kurde. No nie było za dobrze, nie było za dobrze. Dobra, zmieniamy zadymiarze. Ja biorę Bo. O, wziął tego Byrona. Dzisiaj tak wieczorem albo jutro będzie odcinek z Amonga. Dobra. Tu jest Byron jakiś. Dobra. Yy, trzeba uważać. Tutaj na pewno. O, nie dostałem stuna. Stuna dostałem. No kurde, zniszczyli mi tego powera. Dobra. O, dobra, dostał, dostał pięknie. Tylko trzeba uważać. No właśnie, że się wychylił. Dobrze, zabiłem go! Pięknie, ale koks, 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 ale jestem debilem. <laughs> Jestem debilem, mogłem tam pójść na górę. Yy, dobra, wezmę El Primo w sumie. Chociaż nie wiem, czy to jest dobra postać, ale mogę wziąć tego El Primo.
Dobra. To jest chyba trzecia runda. Dobra, ja to wezmę, to ja to wezmę. Dobra. Chwilę czekajcie. Bo mi się nie robiło w grze innej. Takie coś, musiałem coś zrobić. O kurde, Pamka kampi. Najgorzej. No lepiej być nie mogło, naprawdę. Dziękuję, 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 dziękuję. Dobra, dobra. <clears throat> Dobra, zabijamy ich. Karma wraca. Pięknie, pięknie. Tam jakiś chłop jest. Dobra, dostał, ale dostał. Potężny... O kurde. O kurde. Dobra, zabijesz go, zabijesz go. Na S, na S, na S. O kurde. Ja też dostałem. Dobra, podjeżdżam ich. Tylko musisz mnie... Nie. Dobra, ale i tak wygramy to. O, zestunował. Dobra. Nice, wygraliśmy. Nawet szybko.